Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po czterysta Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu dziewiątego grudnia. Pewnego dnia w grze dziewięć dni w lesie
Idę nazbierać trochę metalu, żeby zbudować więcej wieżyczek ochronnych, a potem...
nagle ktoś dołącza do gry.
Siemaneczko, sorki za spóźnienie. Co dziś robimy? Może rozbudujemy bardziej bazę?
Maja, co ty odwalasz? Przerwałaś Eli.
Przecież przeprosiła za spóźnienie. Może nie wiedziała, że Ela coś mówi.
Tak, tak, sorki jeszcze raz. A tak w ogóle to kim jest ta dziewczyna?
Jestem Ela.
Miło mi ciebie poznać, Ela. Ja jestem Maja i jestem dziewczyną Szymona.
Że moją? Przecież ja nie jestem twoim chłopakiem. Coś ci się pomyliło?
Stary, co ty gadasz?
Kochanie, przecież jesteśmy razem w związku już od ponad dwóch lat.
No chyba w twoich snach.
Stary, to było bardzo niegrzeczne. Co ci odbiło?
No właśnie. Czemu kłamiesz? Dlaczego to robisz? Przecież ty i Maja jesteście w związku już dwa lata i trzy miesiące. Zawsze wam kibicowałam.
Nagle Ela zaczyna głośno płakać.
A, płaczę, płaczę!
Ela, co się stało? Dlaczego płaczesz?
No bo Maja mi napisała na czacie prywatnym coś strasznego.
Co takiego?
No powiedziała, że jeśli się do ciebie zbliżę, to zrobi mi krzywdę i będę cierpiała.
Że co, Maja, czy to prawda?
Co? Co to za brednie? Ja nic takiego jej nie napisałam i nic nie zrobiłam. Ona to wymyśliła.
Skończ już. Zaraz cię wyrzucimy z grupki i znajdziemy sobie innego zwiadowcę.
Ale przysięgam ci, że ja nic nie zrobiłam. Czy wy naprawdę wierzycie bardziej tej nowo poznanej lasce niż mi? Przecież latami budowałam sobie u was zaufanie. Przysięgam wam, że nic złego nie zrobiłam. Gramy w dziewięćdziesiąt dziewiątej nocy w lesie, odkąd ta gra wyszła. A wy mnie teraz chcecie wyrzucić z drużyny? Pewnie robisz, Szymon, celowo i próbujesz mnie oskarżyć dlatego, bo podoba ci się Ela i chcesz mnie zdradzić. Już mnie nie kochasz.
Ty chyba już do końca zwariowałaś. Nie dość, że kolejny raz się spóźniasz na gierkę, to jeszcze grozisz Eli, bo jesteś zazdrośnicą.
Ach tak? Okej, to w takim razie opuszczam was i znajdźcie sobie nowego zwiadowcę. Ciekawe, jak sobie poradzicie beze mnie. A my, Szymon, zrywamy. Nie chcę cię już znać. Baw się dobrze ze swoją nową dziewczyną. Powodzonka wam życzę.
Zaczekaj.
Maja wychodzi z gry dziewięć nocy w lesie.
Dlaczego do tego doprowadziłeś Szymon? Przecież to nasza przyjaciółka, a do niedawna twoja dziewczyna.
Karol, czemu ty tak rozkminiasz nad tym? Chciała was opuścić, to was opuściła, nie ma co roztrząsać tematu. Po prostu o niej zapomnij i tyle.
Masz rację, Elcia. Możesz być teraz albo zwiadowcą, albo budowniczym. Kim chcesz być?
To będę zwiadowcą i to na pewno lepszym od Mai.
W tym samym czasie.
Muszę zapomnieć o nim i o nich. Jak oni mogli się tak wobec mnie zachować? Nawet nie próbowali mnie zatrzymać. Pójdę sobie pograć w Steal a Brainrot, może tam poznam kogoś normalnego.
Po dwóch godzinach grania w Steal a Brainrot.
Dziękuję ci bardzo, że odbiłeś mojego Brainrota. Ten szczur ukradłby mi mojego najcenniejszego Strawberry Elefanta. Chyba bym się załamała.
Nie ma sprawy, koleżanko. Chcesz się może ze mną zaprzyjaźnić? Moglibyśmy więcej wspólnie grać, hm?
A wiesz co? Bardzo chętnie.
A czy zechcesz dołączyć do mojej grupki przyjaciół? Myślę, że wszyscy bardzo cię polubią.
Tak. W sumie to poszukuję nowych znajomości.
Na grupce przyjaciół Leona.
No i co on robił wtedy?
Od podbijał do...
Nagle dołącza Leon i Maja.
O proszę, o wilku mowa. Cześć, Leonku. Zaraz, zaraz, widzę, że dodałeś kogoś do grupki. Kim jest ta dziewczyna?
To jest...
O, w mordę jeża, jesteś tak cute. Jak masz na imię? Czy mogę zobaczyć twoją twarz?
Uspokój się, Olcia.
Dobra, to co, może się wszyscy przedstawimy? W sumie możemy zrobić też face reveal od razu.
Wszyscy powiedzieli dobrze, Olcia.
Wspaniale, to ja w takim razie zaczynam. Jestem Ola, mam osiemnaście lat i to jest mój słodki pyszczek.
Wow, jesteś niewiarygodnie śliczna.
O, dziękuję ci, moja słodzinko.
Ja jestem Eryk, mam dziewiętnaście lat, czyli trochę staruch. A oto proszę, jak wyglądam.
Ja jestem Leon i też mam dziewiętnaście lat, ale nie uważam się za starego iks de. Oto jak wyglądam, co sądzicie?
Myśli, o wow, no ładnie, ale on jest przystojny, czuję motylki w brzuchu. Myśli, chyba się w nim zakochałam od pierwszego wejrzenia.
Okej, teraz ty, Maju.
Ej, laska, żyjesz?
O tak, przepraszam was, ale miałam laga mózgu. Ja jestem Maja, mam osiemnaście lat i oto jak wyglądam, to moja twarz.
Zaraz, zaraz, że co? To jesteś naprawdę ty?
Myśli. O w mordkę szczura pustynnego zakochałem się od pierwszego wejrzenia.
Tak, Olu, to jestem ja. A co, jestem brzydka?
Nie, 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 no co ty?
Nie jesteś brzydka, zwariowałaś? Jesteś bardzo śliczna.
No właśnie, jesteś piękną dziewczyną. Po prostu byłam w szoku, stąd ta reakcja.
O, jesteście tacy kochani, dziękuję wam za to. A ty, Leonku, czemu nic nie mówisz? Pewnie myślisz, że jestem brzydka.
Myśli. Nie mogę przestać patrzeć się na te jej piękne oczka.
Halo, aha, spoko.
A, sorry, zamyśliłem się. Nie no, jesteś bardzo ładna. A tak w ogóle, to mogę cię o coś zapytać?
No oczywiście, że tak.
Dlaczego grałaś sama, jak cię spotkałem?
Hm, to przez to, że...
Majcia opowiada całą historię, jak to się stało, że jestem samotna.
Jeju, ale miałaś fałszywców wokół siebie. Tak bardzo ci współczujemy.
Tak, ale teraz masz nas. Jesteśmy tu dla ciebie i od dzisiaj możesz na nas liczyć.
Dziękuję wam bardzo. Nawet nie wiecie, jak to doceniam. Kocham was za to serio.
A tak w ogóle, Majcie...
Tak, słucham?
Czy możemy porozmawiać na chwilę na czacie prywatnym?
No oczywiście, że tak.
Zaraz, zaraz, chyba się domyślam, o czym wy będziecie rozmawiać. Nie musicie tego trzymać w tajemnicy, możecie rozmawiać tutaj przy nas, my nie będziemy oceniać. Patrzcie się, nawet przewidzę, co chcesz powiedzieć. Leonek leci na Majcie, więc chcę jej to wyznać na czacie prywatnym i zapytać ją, czy umówi się z nim na randkę.
Jestem tego pewna, bo odkąd tu wbiliście, to już widziałam ten ship.
Czy możesz przymknąć na chwilę jadaczkę? Zamknij się, Ola, po prostu. Wszystko musisz jak zwykle psuć.
Ha, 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 to co Maja. Mówisz, że chcesz zostać pierwszą dziewczyną Leona, tak?
Tak, w sumie czemu nie Skibidi?
Eryk i Ola zaczynają się śmiać.
Yy, także tego. Czekacie chwilę, bo ktoś strasznie mi spamuje na czacie prywatnym. Muszę zobaczyć, kto tak się próbuje do mnie dobić i zaraz do was wrócę.
Dobrze, Maju, będziemy tu na ciebie czekać, a w szczególności ja...
Maja wychodzi z grupki i wbija na czat prywatny.
Yy, cześć?
Cześć, to ty, Maju?
Tak, to ja. A czemu pytasz? Kim ty jesteś?
Szymon.
Czekaj, co? Blokuję cię, nie odzywaj się do mnie.
Zaczekaj proszę, porozmawiaj ze mną chwilę, błagam cię, Maja.
No dobra, ale streszczaj się, bo nie mam czasu za bardzo.
Maja, chciałem cię bardzo przeprosić za wszystko, co zrobiłem. Tak bardzo żałuję tego, jak się zachowałem w stosunku do ciebie. Okazało się, że Ela mnie zdradziła. A Karol i Misia przestali się ze mną kolegować i grają z kimś innym. Tak bardzo mi ciebie brakuje. Chcę do ciebie wrócić i znowu być szczęśliwy. Proszę, wróć do mnie.
Po tym wszystkim, co mi zrobiłeś, chyba śnisz. Myślisz, że tak łatwo będzie mi wybaczyć twoją zdradę i to, jak mnie potraktowałeś przy wszystkich? Bardzo ci tak dobrze. Teraz, gdy Ela cię zdradziła, to możesz się przez jakiś czas poczuć tak jak ja, gdy ty mnie zdradzałeś. A teraz przestań do mnie wypisywać, bo znalazłam już sobie nowego chłopaka, który wiesz co? Jest o wiele lepszy od ciebie.
Że co dramatyzujesz? Nowy chłopak? To jakieś żarty? Pożałujesz tego, zobaczysz.
Dla mnie jesteś zwykłym psem, więc się zamknij i daj mi spokój.
Majcia wychodzi z czatu prywatnego z Szymonem.
Jestem.
Moja miłość wróciła.
Przepraszam cię, skarbie, za to, że tak długo mnie nie było.
A co ty robiłaś tyle czasu? Widziałam, że byłaś online na Robloxie ciągle przez ten czas.
Myśli, e dobra, powiem im prawdę, te relacje zbuduję na szczerości. Mój ex do mnie wypisywał po prostu, żałuję tego, co mi zrobił i chce do mnie wrócić. A wiecie dlaczego? Bo laska, z którą mnie zdradzał, sama go zdradziła. Ale w życiu nie dam mu drugiej szansy. On jest dla mnie skończonym szczurem. Tylko jest jedna rzecz, której się obawiam. On mi powiedział, że tego pożałuje. Boję się, że będzie chciał mi w jakiś sposób zaszkodzić. Myślicie, że będzie próbował zrujnować moje życie?
Ojeju, nie czuję się dobrze z tym, co mówisz. Czuję lęki. Może po prostu to olej, wychilluj i pograj z nami. Możemy zagrać w dziewięćdziesiątej nocy w lesie, jeśli chcesz.
Dobrze, pewnie. Ale zaczekajcie na mnie jeszcze chwilę, bo muszę załatwić jedną rzecz.
Maja wychodzi z grupki.
Eee...
Co? Boisz się, że poszła znowu do swojego ex?
Ta, mam złe przeczucia. Kurczę, kocham ja, ale to jest dla mnie jeden wielki roller coaster emocjonalny.
W tym samym czasie
O w kocią mordkę, Maja! Tak bardzo za tobą tęskniliśmy.
Bardzo cię przepraszamy za...
Tak, tak wiem. Też mi was brakowało.
Czekaj, co? To ty nie jesteś na nas zła?
No oczywiście, że nie, Karol. Wiedziałam, że prędzej czy później wrócicie do mnie. Przyjaciół się nie zostawia, co nie?
Dobrze, ale teraz słuchaj uważnie, bo jest pewien problem. Maju, musisz o tym wiedzieć, że jesteś w niebezpieczeństwie.
Czekaj, że co?
Po tym jak Szymek zerwał z Elą, to przyszedł tu i powiedział, że spytał cię, czy do niego wrócisz. Ale ty mu odmówiłaś, a to sprawiło, że się bardzo, ale to bardzo zdenerwował.
Więc zaplanował zemstę, która moim zdaniem jest totalną przesadą, stara, bo on chce to zrobić w prawdziwym życiu.
Ale co takiego on chce zrobić?
Powiedział, że zainstaluje kamery w twoim domu i domu twojego nowego chłopaka, a następnie porwie twojego chłopaka i wywiezie do lasu i...
Karol powiedział, co chce zrobić Szymon nowemu chłopakowi Mai.
O nie, ty chyba żartujesz. Cała się trzęsę, nie mogę uwierzyć, że on jest do takiego czegoś zdolny. Dziękuję ci za tą informację. Muszę to jak najszybciej powiedzieć Leonkowi.
Maja wychodzi z grupki starych przyjaciół.
Ej, poryte, że Szymon chce zrobić coś tak przerażającego. Tak właściwie to powinniśmy to zgłosić na policję.
Mnie bardziej to rozwala, że tak szybko znalazła sobie pocieszenie. Niezła z niej pick me girl.
Daj spokój, Maja jest po prostu ładna i mądra i przez to nie ma problemu w odnalezieniu sobie nowego chłopaka.
No w sumie.
Chwilę później
Muszę jak najszybciej zadzwonić do Leonka.
Maja dzwoni do Leona.
Halo, kochanie, odbierz proszę. Ej, czemu on nie odbiera? Halo, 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 Leon, odbierz.
Leon nie odbiera i włącza się poczta głosowa.
Och, nie wierzę, co ja mam teraz zrobić? Dobra, wbiję na grupkę.
Co się stało?
Nie wiem, ale Leon nie odbiera. A ja zaczynam słyszeć jakieś dziwne dźwięki dochodzące z dołu mojego domu.
To zamknij się w swoim pokoju na klucz i nie wychodź.
Jestem, jestem, ale cała się trzęsę.
Nagle Leon dołącza do grupki.
Kochanie, czemu tak wiele razy do mnie dzwoniłaś? Coś się stało? Myłem się.
Słyszę jakieś dziwne dźwięki w moim domu, tak jakby ktoś się włamał.
Ha, ha, ha.
Leon zaczyna się śmiać.
Leon odbiło ci, co w tym jest śmiesznego?
Czy mogłabyś zejść na dół w tym momencie? Po prostu mi zaufaj.
Yy, no dobra.
Maja schodzi na dół.
Co jest grane? Przecież nikogo tu nie ma. Hmm.
Nagle Maja dostrzega przez okno Szymona i Leona. Leon zlał Szymona i Szymon leży pobity na ziemi.
Co jest? Leon pobił Szymona? I wbił na Robloxa z telefonu, żeby mi o tym powiedzieć? Idę tam.
Maja podchodzi do chłopaków. Szymon leży na ziemi pobity.
Cześć kochanie, zadzwoniłem już na policję.
Ale co tu się do szczura bekońskiego odwaliło?
Okej, a więc ten leżący na ziemi chłoptaś to twój ex, prawda? Kiedy mi powiedziałaś, że on chce zrujnować twoje życie, to poczułem jakiś wewnętrzny lęk, więc wsiadłem w samochód i pojechałem pod twój dom. Przed twoim domem stał stary Mercedes, a w nim ten ziutek. Zacząłem go obserwować, a on włamał się do twojego domu i zaczął instalować u ciebie jakieś ukryte kamery. Kiedy wbiegłem, żeby go powstrzymać, to on uderzył mnie mocno w głowę i zaczęliśmy się bić. To przez to słyszałaś te dziwne dźwięki w swoim domu. No a potem zlałem go na kwaśne jabłko. A wiesz, po co on te kamery zainstalował? Już nawet nie będę mówić pierwszego powodu, który jest okropny. Ale drugi powód to, że chciał mnie porwać i mnie...
W oczach Mai pojawiły się łzy. Maja podchodzi do Leona i go przytula, po czym daje mu buziaka.
Tak bardzo ci dziękuję, Leonku, ty dosłownie uratowałeś moje i twoje życie. Kocham cię, mój rycerzyku.
Ja ciebie bardziej kocham.
W tym samym momencie, jak Leon i Maja się całowali, Szymon wyczuł moment nieuwagi i uderzył Leona od tyłu.
Ała!
Leon upada na ziemię i traci przytomność.
Coś ty zrobił, Leon, żyjesz? Ty powtórzę.
Ha, ha, ha. A teraz cię porwę i już nigdy nie zobaczysz swojego chłopaka.
Szymon związuje Maję i wciąga ją do samochodu i odjeżdża. Leon leży na ziemi nieprzytomny, a w tle słychać dźwięk syren policyjnych. Po chwili przyjeżdża policja.
Halo, proszę pana, co się stało? Halo, proszę pana. Myśli. O nie, on jest nieprzytomny, ktoś go pobił. Muszę wezwać karetkę. Dzwonię pod numer sto dwanaście. Halo, halo, sto dwanaście, mam pobitego chłopaka, proszę o pomoc.
Po chwili przyjeżdża karetka.
Proszę go jak najszybciej wziąć do szpitala, bo muszę go przesłuchać. Musimy jak najszybciej znaleźć sprawcę, bo mam przeczucie, że może być więcej ofiar.
Tak jest, panie komendancie. Już jedziemy.
Policjant wraz z ratownikiem pojechali do szpitala i ratowali Leona. Po godzinie Leon odzyskał przytomność.
Dobrze, ten chłopak ma na imię Leon i nie stracił pamięci, może pan go przesłuchać, a ja wychodzę.
Dziękuję panu bardzo.
Ratownik medyczny opuszcza salę.
Jak to się stało?
Maja! Maja! Ratujcie ją!
O jakiej Mai mówisz? Przecież to ty jesteś pobity.
Tak, ale ten chłopak, który mnie pobił, najprawdopodobniej robi jej teraz krzywdę.
Jaki chłopak, jak wygląda i jak ma na imię?
Ma czarne włosy, ciemne ubrania, nazywa się Szymon! Jedźcie jak najszybciej go schwytać.
Tylko skąd my mamy wiedzieć, gdzie oni pojechali?
Ten Szymon coś gadał, że chce mnie porwać do lasu, także sprawdziłbym lasy.
A masz może na telefonie lokalizację tej dziewczyny? Bo rozumiem, że jesteście razem w związku?
Tak, to moja dziewczyna, a ten Szymon, który ją porwał, to jej ex. I tak, mam lokalizację, już panu daję... O nie, ona ma wyłączony telefon, jej ostatnie położenie na lokalizacji to nieopodal Lasu Gawrolińskiego.
O nie.
W tym samym czasie.
Wypuść mnie, psycholu.
Nie ma mowy, powiedziałem, że tego pożałujesz. Starciłem wszystko przez ciebie, przyjaciół moją ex i dosłownie wszystko.
Ale to nie moja wina. Przecież ona sama cię zostawiła.
Szymon uderza Maję.
Stul pysk i słuchaj, co do ciebie gadam! Masz teraz zadzwonić do wszystkich swoich znajomych i powiedzieć, że masz długi i musisz pożyczyć robuxy. Wyciągnij maksymalną liczbę robuxów od wszystkich i następnie mi je dasz, a może uda ci się przeżyć.
Dobrze, już to robię, tylko błagam, nie rób mi krzywdy.
Maja wyciąga swój telefon.
O nie, mam rozładowany telefon, nie mam jak tego zrobić.
Szymon uderza Maję znowu.
Nie interesuje mnie to, albo to robisz, albo cię tu zostawię na pastwę losu.
O dobra, mam ładowarkę w plecaku, czekaj, podładuję telefon i już to robię.
Maja podpina telefon do ładowania. W tym samym czasie.
Dobrze, Leonie, ja w takim razie wyruszam poszukiwać Maję, wezwiemy zaraz helikoptery bojowe, żeby przeszukiwały las z góry.
Panie policjancie, ukazała mi się lokalizacja Mai. Chyba włączyła swój telefon. Myśli, ona żyje, całe szczęście.
Co ty mówisz? Podaj jej adres.
Jest w bunkrach w lasie garwolińskim.
Już tam jedziemy.
Na początku dzwoń do Karola, bo on ma dużo kasy, bo ma bogatych rodziców.
Dobrze, już dzwonię.
Maja dzwoni do Karola.
Karol, pożyczysz mi tysiąc robuxów? Mam kłopoty finansowe i muszę jak najszybciej je dostać. Mhm, dobra, dzięki bardzo.
Karol przelewa Mai tysiąc robuxów i Maja się rozłącza.
Tylko tysiąc, ty głupi szczurze.
Szymon uderza Maję.
Ała, przestań mi to robić.
Mogłaś od niego wyciągnąć o wiele więcej, ale jesteś głupim, śmierdzącym paszczurem. Dzwoń teraz do Misi i masz od niej wyciągnąć co najmniej dziesięć tysięcy robuxów, albo zobaczysz, co ci zrobię.
Tak dużo? Przecież to ogromna suma.
Szymon znowu uderza Maję.
Ała, dobra, już to robię.
Maja dzwoni do Misi.
Misia, misia, błagam, daj mi dziesięć tysięcy robuxów. Dostałam ogromny mandat i muszę go zapłacić, bo inaczej wsadzą mnie do więzienia. Ale jak to nie masz? Błagam cię, pożycz mi, jutro ci to oddam. Halo, halo? O nie, rozłączyła się.
No to masz pecha, w takim razie zaczynamy.
Ale co zaczynamy? A, proszę, zostaw mnie.
Nagle w tle słychać dźwięk syren policyjnych.
Co jest grane? Psy tu jadą? O nie, muszę uciekać!
Nie tak prędko. Zostajesz aresztowany za włamanie, pobicie, porwanie i wyłudzenia. Jesteś już pełnoletni i za to wszystko możesz skończyć w więzieniu na dożywociu.
Policjant skuwa w kajdanki Szymona.
Ale panie policjancie, ja tylko z nią tu przyjechałem na randkę.
Ta akurat, to niech pan patrzy na to.
Maja pokazuje siniaki.
O jeny skarbie moje, wszystko dobrze? Zaraz cię opatrzymy. Szymon, jesteś potworem i mam nadzieję, że zgnijesz w więzieniu.
Dobrze, jedziemy z nim na komendę, czy dacie radę wrócić do domu?
Tak, panie władzo, damy radę. Dziękuję panu za pomoc. Uratował pan nasze życie i jest pan wspaniały.
To moja praca, dzieci, a teraz jadę z tym zwyrolem na areszt i będę was informował, kiedy odbędzie się jego rozprawa.
Policjant bierze Szymona i wsadza do radiowozu i odjeżdżają.
Maju...
Leonku.
Wiesz co, bardzo cię kocham i po tym wszystkim, co przeżyliśmy, tak sobie pomyślałem.
Myśli, o co chodzi?
Czy zostaniesz moją żoną?
Co, żono?
Tak, kochanie, żoną.
Myśli, widzowie, czy mam się zgodzić? Leonek jest wspaniały. Myśli, jeśli mam się zgodzić, to zostawcie teraz like pod tym filmem i komentarz, a ja będę serduszkowała wasze komentarze i odpowiadała. Myśli, to jak? O dobra, widzę, że bardzo dużo widzów zostawiło łapkę w górę i koma, to zgodzę się, bo go kocham.
Halo Majcia, czemu nic nie mówisz? Jeśli nie jesteś gotowa, to odmów i popracujemy nad tym.
Zgadzam się, będę twoją żoną, kocham cię, Leonku.
Leon i Maja zaczynają się całować. Po pół roku Leon i Maja wzięli ślub i zostali szczęśliwą parą. Po dwóch latach mieli dzieci i żyli długo i szczęśliwie. Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.